Trening, motywacja, inspiracja.
Relaks, motywacja, nie wiem.
Improwizacja, systematyka i opanowanie.
Współpraca, dyscyplina, improwizacja.
Motywacja, zgranie, improwizacja.
Odpowiednie wykorzystywanie muzyki, motywacja, improwizacja.
Relaks, motywacja, planowanie.
Nauka i motywacja. Motywacja i systematyka.
Komunikowanie się, nauka i praca w grupie i wypowiadanie się.
Motywacja, wypowiadanie i ekipa. Opanowanie, nauka, nauki i ekipa.
Planowanie i zapamiętywanie.
Praca w grupie i pół kilo.
Praca w grupie i mówienie do ludzi.
Organizacja, muzyka, relaksacja. Relaks, motywacja i systematyka.
Praca w grupie, relaks i motywacja. Improwizacja, improwizacja i jeszcze raz improwizacja.